Cześć, witam Was na kanale. Jesteśmy przy tokarce Gema, nad którą obecnie pracuję. Praca głównie skupia się na tym, jak wiecie, trzeba maszynę przywrócić do stanu używalności. Jestem w trakcie demontażu poszczególnych elementów. No właśnie, i tutaj jest temat, którego się nie do końca spodziewałem. Nie przypuszczałem, że to może aż tak źle wyglądać. I wygląda to źle. Otóż prowadnice poprzeczne suportu, po których przemieszcza się płyta suportowa, są naprawdę bardzo mocno wytarte. I co mnie trochę zastanawia, nie wiem dlaczego tak się stało i co może być tego przyczyną. No, sprawa jest dość interesująca i zastanawiająca, ale no, nie będziemy tutaj szukać dziury w całym. Po prostu musimy przywrócić te prowadnice do pełni kultury. Dodatkowo wyszedł luz na podchwytach, który też będziemy musieli usunąć. Także jak sami widzicie, mi również jest ciężko ocenić maszynę optycznie, czy wszystko jest na pewno z nią w porządku. Nie spodziewałem się, że te prowadnice będą aż tak wytarte. Skupiłem się tutaj na tej części prowadnic, nie podejrzewałem, że tył będzie tak mocno opuszczony. Wychodziłem z założenia, że delikatne mazerowanie, delikatna poprawa geometrii w tej osi wyleczy sprawę. No ale tutaj, jak widzicie, bez szlifowania i frezowania i skrobania się niestety nie obędzie. Będziemy tutaj remontować po prostu ten element tak, żeby uzyskać odpowiednią sztywność i również geometrię osi poprzecznej. No także w tym filmie to by było na tyle. Możecie się spodziewać kolejnego filmu, gdzie będę omawiał stopień wypracowania łoża w tej maszynie oraz jak sobie można go zmierzyć. Już w tą niedzielę wrzucę film, że Wy możecie sobie dać na wstrzymanie i poczekać po prostu do niedzieli na kolejny materiał. Także w tym filmie to by było na tyle. Film taki krótki, chciałem Wam w nim pokazać, że ja też mogę się pomylić przy ocenie maszyny. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Jeszcze raz Was proszę o subskrypcję, bo z osób, które oglądają filmy, tylko 20% to osoby subskrybujące. No i tyle. Dziękuję również za miłe komentarze. Pozdrawiam Was, na razie, cześć.